Michael Jordan tu był. To była willa Michaela Jordana.
Siema, witajcie na następnej wyprawie. Dzisiaj odwiedzimy opuszczoną willę milionera.
I przygotowaliśmy drabinę do abordażu, ale nie przemyśleliśmy tego, że drzwi są otwarte.
Jak mówi legenda, podobno to właśnie tutaj swój majątek zdeponował Michael Jordan. Zaczynamy z dzisiejszą wyprawą. O, jakieś świerszczyki leżą na podłodze. Weź normalnie głowę.
O, to co zawsze jest najważniejsze. Ta miłość braterska. Poprawianie sobie kamery.
O, teraz jest super.
Pentagram znalazłem.
Tak?
Niedokończony, więc chyba demon go porwał w trakcie.
Poczekaj, bo prześwietlasz go.
Porwał go w trakcie demon.
No, czyli to może być, tutaj mogły być msze satanistów.
To jest wyblurowane albo niepuszczone, ale to jest coś, co każdy facet rysuje kolegom w zeszycie.
Rakieta?
Tak. Taki demon go porwał.
Ej, zobaczcie tutaj. To jakby ten, rzeczywiście to było już wykończone, co nie?
No.
Bo zobacz, że i są i płytki położone, stare, i zobacz, drzwi, tapety, co nie?
Mhm. O, jaka ładna. Znaczy, no bo to było wykończone, tutaj normalnie ludzie mieszkali, podobno.
No.
A zaraz powiemy wam, skąd mamy takie informacje, bo nie jest tak, że przyjechaliśmy tutaj nieprzygotowani, a wiemy wiele.
Nawet teraz możesz to powiedzieć.
No to mówię teraz. Wiemy stąd, ponieważ odezwała się do nas osoba, której wujostwo było właścicielami tego domu. Powiedział nam, że oni kiedyś byli właścicielami, sprzedali to. Potem to przejął jakiś inwestor, który, można powiedzieć, zbankrutował, przejął to komornik, no i od tamtej pory to stoi w takim stanie coraz gorszym, jak widzicie.
O, ale tu jest salon był kozak. Że motyw, że tu jest komornik i...
No jak to wywnioskowałeś?
Słyszałem.
Podsłuchiwał.
No ale to nie jest prawda. Jak mi to?
Dobra, chodź, chodź, bo stoimy, dawaj.
Obejrzę nagranie. Chodzi mi o to, że jeżeli tu jest komornik, to będzie miał ciężko to sprzedać, ponieważ to jest tu strasznie zniszczone już.
Ty, tu były jakieś pokoje jakby dla tych, dla dzieci.
No, dziecięce.
Ale zobaczcie, i łóżka są, co nie? <laughs> Takie ze ściany wyciągane.
No co? I znowu świerszczyk. Chyba ten sam, tylko podzielony. O, zobacz. Majtasy damskie.
O! Listonosz.
Tutaj są
Listonosz?
Jak był listonosz, to może spadł listonosz, no.
A tutaj jest łazienka.
A to dalej idzie.
Zobacz, a to nie jest do ogrzewania podłogowego przypadkiem?
Niekoniecznie, ale może być. No to jest rozdzielacz, co nie? Do wody, który został wycięty i skradziony po prostu.
Mhm. Tak.
Zobacz, złote klamki. <laughs> Nie, śmieję się, to jest plastikowa końcówka po prostu.
Tam toaleta. Tak, no złotego raczej by nie zostawili.
Zobaczcie na to. Ale ktoś miał finezję, co?
No, dziwnie to zrobione.
Takie schodki zrobić.
No. Ale w sumie łazienka to też byłoby
Kibelek.
Ale zobaczcie, same okna są zrobione w takim stylu arabskim.
albo łazienka.
U góry, jak zobaczysz takie poszerzenie tego.
A, że to podcięcie?
Tak.
Mhm.
Zamknięte, zostawiamy.
Arabski styl. A to bez kitu był pokój dziecięcy.
To wielka willa.
Zobaczcie, Kubuś Puchatek z rakietą.
Naprawdę.
Dużo rakiet tu ktoś miał. W ogóle to podobno są jakieś schody jakieś okrągłe, na które da się wejść gdzieś wyżej.
Tu ja myślałem, że to jest jakiś salon, a to jest znowu pokój.
Okrągłe.
Tu, tam jest basen, ty.
To tam zaraz pójdziemy.
Ale zobacz tu, to jest kolejna łazienka.
No to na pewno osoba, która tu mieszkała, była naprawdę bogata.
Ale ktoś to porozpieprzał. Po co w ogóle takie rzeczy robić, co nie? Po co to tak niszczyć?
I tym bardziej, że my jesteśmy na odludziu, no to po co? Wiesz, nawet jak tutaj wejść, no to fajnie sobie wejść, usiąść w hotelu takim jak to jest, no nie wiem, no cokolwiek, ale...
Szczególnie jak to jest szyba wybita, to było to normalnie kabina prysznicowa jeszcze zamykanymi drzwiami. Jak ktoś to rozpieprzył, to wiecie, to nawet nie są złomiarze tutaj też.
Że to zostało wzięte, to nawet wanna w jacuzzi czy co to
No to
Tak.
było.
akurat ktoś ukradł, ale to nawet w większości nie złomiarze, tylko żeby zdewastować to po prostu.
No.
Nie czaję też tych akcji, wiesz, ktoś tu wybił po prostu szybę, która się rozwaliła w drobny mak i to są te szyby hartowane w prysznicach, co nie? Więc nie trzaskajcie prysznicami. <laughs>
Ale tak, no nawet jakby ktoś chciał to sprzedać, to już no po frytkach jest, no nie wiem ile kasy by...
Raczej już nie sprzeda.
Nie no, sprzedaż to, bo sama konstrukcja jest chyba spoko, co nie?
Wiesz. Raczej wydaje mi się, że jakby ktoś chciał to kupić, to tylko ze względu na teren, żeby to zburzyć, o, nie mam ostrości, żeby to zburzyć i żeby postawić sobie tutaj, bo teren jest naprawdę fajny, coś swojego.
No. Nie wiem ile kasy by trzeba było podłogi do zerwania, ściany, to wszystko...
Nie wiem, wydaje mi się, że łatwiej by było to zburzyć i wybudować od nowa.
No, tak, no.
Uuu, basen!
No, tu jest basen. Basen z ogrodem zimowym.
Zimowy basen.
<laughs> A usłyszeliście, jak się wygłuszyło? Od razu?
Aha.
No.
No.
Ale fajnie by było mieć coś takiego w domu.
Mi się przypomniał motyw z siarą.
A, to są schodki.
No.
Motyw z siarą z Killera mi się przypomniał, że to jest...
Powiem wam, że chciałem mieć coś takiego w domu. Takie pomieszczenie.
Wszystko przed tobą, Kądziu, co nie?
Jeśli chcecie, żebym miał coś takiego w domu, wbijajcie naszego Patronite'a.
<laughs> Albo na urbexhistory.pl po nowe ubrania.
Tak jest.
<laughs>
Znaczy
O, tam ktoś mieszka.
wiesz, bez Patronite'a nikt ci nie broni tu zamieszkać. <laughs> Stary.
No ja nie chcę tu mieszkać, ja chciałbym mieć basen w domu.
W ogóle ten beka, bo zobaczcie, albo to tak odpadło, albo to było tak jakoś beznadziejnie porobione, tak klejone na placki były w ogóle te karton gipsy do ścian.
A to jest chyba kawałek prysznica wyrwany.
Nie było... Tak, tak, ale tu no tak, tak, tylko mi chodzi o to, że zobacz, że nie zrobili ramy, tak jak tu jest, z profili, tylko kleili na placki, co nie?
Nie, tu o te drzwi mi chodzi. A, bez kitu.
Po prostu bezpośrednio do pustaka.
Ale czekaj.
No to też.
Maxa, to jest Max w ogóle, bloczek, to znaczy no, pustak. Oczywiście, wiesz, jest motyw niebieski, jak wszędzie, co nie?
Zobacz, tutaj coś było podwieszane, jakieś takie możliwe, że nie wiem, no, to nawet spada karton gips.
Nie, to chyba tak miało być właśnie.
Tu mogą być ledy wklejone dookoła, wiesz?
Nie, tutaj
Albo były kiedyś
Ale
i tutaj był
wklejone.
tu grzyb jest.
możliwe, że karton gips, ale nie jestem pewien.
No. Ty, tu była rekuperacja w ogóle.
Jakaś lub sfera, zobaczcie.
Widzisz?
No.
Może nie 90. nawet.
Jest, tam jest rekuperacja, no.
Mogą to być 90., ale jak no ktoś miał pieniądze, to potem mógł modyfikować ten dom jeszcze więcej.
Ty, no dobra, ale rozkmin jedną rzecz, Kądziu, zobacz, że jeżeli tutaj rzeczywiście były zastosowane w latach 90. tematy typu mechaniczna wymiana powietrza i tak dalej, co nie? To ktoś, kto stawiał taki dom, miał strasznie dużo pieniędzy, co nie?
Wiecie, że to jest piętro?
No, stoję w jego basenie, ty.
No tak.
<laughs>
Wiecie, że to jest piętro?
Jak to piętro?
To są schody na zewnątrz, tylko...
No to idziemy.
To na zewnątrz pójdziemy później, na razie chodź tam w lewo, głębiej.
Ty może ci śniegu roztopię, to sobie popływasz.
To próbuj.
Wiesz co? Ale to musiało być jakieś takie dziwne pomieszczenie, o, jakaś rozdzielnia.
Ty, a to nie była jakaś dyskoteka na przykład? No znowu ostrość.
Wiesz co? Ja myślę, że mogło być... Nie masz ostrości? Ja myślę, że nie dyskoteka, tylko tu mogła być taka strefa, wiesz, wypoczynkowa. Tam miałeś basen, tutaj miałeś coś w stylu baru, tak? Załóżmy. Jakieś może kanapy, bo to tak wygląda. A tu zobacz, że jest cała rozdzielna od sterowania może tym basenem, co nie?
No tak, ale ty myślisz, że dla jednej osoby to było?
Dom czyjś prywatny, bo nawet pokmincie, że w pokoju dziecięcym były te obrazki Kubuś Puchatek i tak dalej. W dyskotece się nie maluje takich rzeczy.
Ale ktoś mógł sobie zrobić coś takiego, zrobić część mieszkalną i część jakby no rozrywkową.
Rozrywkową, no.
No nawet zobacz, że często masz tak, że mechanika budowujesz sobie też warsztat, dom, masz swój dom, a obok masz...
Tak, ale bardziej bym obstawiał, że...
No to jest przypuszczenie, no.
Gaz pieprzowy. Nacisnąć?
Naciskaj.
<laughs> Nie, nie nacisnę.
Nacisnąłeś? Nie no, naciśnij.
Nie nacisnę tego.
No czemu nie?
Nacisnąć?
No naciśnij, przecież tam pewnie już niczego nie ma.
Pusty jest.
Kominek ładny. Przynajmniej był kiedyś ładny kominek. Jestem ciekaw, ile z tych gazet to są rzeczywiście jakieś gazety związane z tym tematem, jakieś gazety związane z tym miejscem, a ile to po prostu ludzie śmieci nawieźli. Ja mi się wydaje, że po prostu ktoś by się nie chciał wywozić śmieci i powyrzucał tutaj wszystko.
Na ziemi leży mnóstwo gazet i chciałem zobaczyć, z którego to jest roku wydanie. Maj 2008. Fokus. I tutaj jest bardzo dużo właśnie takich gadżetów. Tych fokusów jest bardzo dużo. A, to rzeczywiście to był bar, jak nic, co nie? Widzę, chłopaki poszli tutaj.
Po co to tam? Jadalnia, dobra, tutaj nie wiem co. Tutaj kominek, tutaj salon.
Wychodzisz z salonu, idziesz do części znowu jakiejś takiej rozrywkowej, gdzie masz tam bar, a za tym barem masz basen. No nie jestem sobie w stanie wyobrazić, że tak mogła żyć jedna rodzina, że to nie był jakiś klub, czy to nie była jakaś nawet dom wybudowany przez jakąś mafię po to, żeby...
Wiesz, jak mi to trochę wygląda? Oglądałeś Infamię na Netflixie?
Co?
Infamię na Netflixie.
Niestety nie.
To jest tak, jak żyją Romowie. Że w jednym domu żyje kilka, że tak powiem, pokoleń i rodzin, co nie?
A.
Tak by to wyglądało.
Może być.
Idziemy dalej?
No chodź.
W ogóle nie rozkminiłem jednej rzeczy, bo my weszliśmy tu, przeszliśmy tędy, tam i tu wyszliśmy.
No tak, jesteśmy już jakby cały dom przeszliśmy, ale jeszcze jest drugie piętro.
Ale jeszcze jest piętro, no i piwnice pewnie, no nie?
I tutaj jeszcze zobacz, jakieś szafy są. Czy to byliśmy?
Tędy weszliśmy.
To powstało.
Tędy weszliśmy, wiesz?
No dobra, tutaj chcę zobaczyć, czy...
Chcesz się schować do szafy?
Tak, wyskoczyć z niej w najmniej odpowiednim momencie, ale...
O! Pamiętasz to?
Ta, ten breeze jakiś.
Każdy to miał na kiblu kiedyś.
A ten prysznic w całkiem dobrym stanie.
No.
Bo plastikowy to nikt nie wybił jeszcze.
A ja znalazłem instrukcję obsługi tego piekarnika z 2001, więc to jest gazeta z reklamą S80 Volvo, to jest też 2004-2005. Więc to wszystko tak do 2008-2009 się musiało dziać w tym domu.
Mhm. Okej. Ale piekarnik został.
Nie?
Piekarnik został, więc ja zakładam, że to
I to całkiem ładnie.
Nówka.
2000-2001 to było budowane. Ta kuchnia była, bo to też styl początku lat 2000. Piekarnik wtedy wzięli nowy, instrukcja 2001, więc między 2000 a 2002 był wybudowany dom.
Spójrzcie, że indukcja już była.
No.
Więc to musiało być całkiem niedawno.
O widzisz. O widzisz. A schody są na zewnątrz, tylko raczej inaczej, to co zostało ze schodów.
Ale jak, poczekaj, to jak, to oni nie przechodzili na górę, na zewnątrz. Musi gdzieś być, gdzieś jeszcze muszą być jakieś schody.
Ale czytaliśmy o tym, że schody
O, GoPro się zepsuło.
zostały rozkradzione, kręte schody zostały rozkradzione przez łomiarzy, więc można gdzieś...
A, takie metalowe. Tak, tak, tak. Dobra, to co?
No to chodźcie.
Próbujemy znaleźć wejście na górę, tak? No dobra, więc teraz jest akcja schody.
Nowoczesne okna, takie przewiewne bardzo są, bardzo
Podasz.
Tak.
podoba mi się taki styl.
W zimę to jest dobre, bo jest świeże powietrze w środku.
To jest blisko natury jesteś wtedy.
No i wtedy nie trzeba rekuperacji.
A to jest takie wyjście na taras jakby, a nie drugie piętro.
To jest wejście jakby na dach taki, co nie? Ha, są schody, zobacz, tylko takie króciutkie, co nie?
No, no, no. No to jest bardzo krótkie.
Ciekawe, jak ty się zakręcisz na tych schodach.
No i też bardzo śliskie, biorąc pod uwagę, że mam mokre buty.
No, uważaj, uważaj.
Ty, a podpowiem ci jedną rzecz. Tu jak możesz zostawiać na tym właśnie nogi.
Dzięki, Łukasz, że mu podpowiedziałeś.
W sumie nie korzysta z tego i tak.
Możecie mi dać kamerę. Ale rzeczywiście tam powinny być gdzieś w środku inne schody niż to.
Dasz radę z lustrem?
No.
A dasz radę wejść na to?
No, chyba.
Jak już tam jesteś, to się rozejrzyj.
O, poczekajcie, bo tam jakaś babka do samochodu idzie. Daleko.
Myślę, że Średnio się tym przejmuje, albo właśnie jedzie po policję, bo nie ma zasięgu.
Nie wiem, może wiesz, no dzwonią.
I do auta wchodzi. I w sumie zamiast się schować, to my patrzymy na nią dalej.
I coś gada.
Kucnij tam.
No kucnąłem.
Kucnął.
Schowałem się za drzewem, ale mam pomarańczową kurtkę.
Zdejmij ją.
Ty, mam pomysł. Zdejmij wszystko, zostań w bieliźnie, połóż się na śniegu i wtedy się skitrasz idealnie.
Przysyp się śniegiem.
Dobry pomysł. Dobra, idę do środka.
Gdzieś tam była, co nie?
Dobry zwiadowca. I w końcu dalej nie wiem, czy są... Dobra, idę szukać schodów. Czy cię asekurować jakoś?
Nie wiem. Myślę.
Widzisz tę babę?
Cicho, baba jest w piwnicy.
Dobra, pozdro, idę szukać schodów.
Dobra.
Może gara znajdę naokoło?
Nie spodziewałem się ciebie tutaj. Chyba tu za wiele nie będzie. Ale...
Szedłem twoimi śladami.
No widziałem. Przetarłem szlaki. <laughs> Od razu postawa bojowa.
Zobacz, tutaj jest nie kalkulator, tylko segregator. I tylko na razie nie pokazujemy tego.
Aha.
A są jakieś faktury za telefony.
Czyli dobrze rozkminialiśmy, że to może być jakaś firma.
Patrz.
A nie.
Podatek, czynsz, opłata za wodę, prowizja... Nie, to nie to.
Czyli jakaś firma mogła wynajmować taki dom.
I tutaj się przewija nazwa firmy, która jest taka dość bardzo duża, co nie?
No.
Ale wydaje mi się, że może tak było, że to było wynajmowane przez jakąś firmę, bo to by pasowało na takie biuro, studio, coś takiego, co nie?
Nie wiem, zjazdy, biuro, no. No tak, no masz tu basen, masz takie, no parę osób mogłoby tutaj normalnie funkcjonować, więc a ten dom nie wygląda na taki zwykły, standardowy dla jednej rodziny, nie?
No. No właśnie, bo jest tylko parę pokoi mieszkalny, ogromny basen, bar, salon, co nie?
No. Tak.
I wejście na górę. My jesteśmy na piętrze, które tak naprawdę nie jest piętrem, co nie?
Pięknie. Jeszcze chodźmy dalej, bo tak naprawdę stoimy na...
Nie wiem, skąd tyle tego tu jest. Tego styropianu. Czy to było w podbitce, ale...
No, styropian? Myślisz, że tak zacieplali?
No właśnie bez sensu. A może wiesz, jak tu było? Podłoga była wyłożona styropianem. Jako izolacja.
Masz.
I nie była No, widać to.
Tak, no i masz tam, patrz. To widać, no.
Tylko szkoda, to jest piątka czy dziesiątka, co nie? Trochę cienki.
Tutaj mieli chyba jakieś jeziorko, czy coś, taki stawik. Przypomina mi się jakiś... Jak Big Brothera nagrywaliśmy, albo tego typu willę. Bo zobaczcie... Wiecie, willa willą, to co Konrad powiedział, że... A tu rzeczywiście jest piętro, że teraz... I tu się zgadzam, że taniej by to było wyburzyć i wybudować na nowo, ale sam teren, zobaczcie, to jest kawał ziemi tutaj. Królik albo kot doprowadzi mnie do kotłowni?
Ty, piwnica jest. I tu piec był. Gadu, gadu, heszki, heszki. A my znaleźliśmy zejście do piwnic. Dlatego jest tak nisko sklepienie, bo tutaj właśnie jest piec i strasznie dużo wody. Piec i obsługa basenu jakby. Zobaczcie, prąd, elektryka. Na szczęście prądu tu nie ma, bo chodzenie tutaj po tej wodzie nie byłoby zbyt mądre. Tak, i tu jest koniec tego wszystkiego. No, nade mną jest basen, no o to mi chodzi.
<laughs> W ogóle.
W ogóle wiecie, co jest najlepsze? My się wdrapujemy przez dach schodami, których nie ma, a mieliśmy zwykłe schody. Zresztą, które miał szukać Łukasz i nie wiem.
Ty, ale tutaj też to tak wygląda, zobacz, jakby tu był jakiś pokój, wyjście na taras, co nie? I jakby tu było zamknięte, tam było zamknięte, zobacz, łazienka. I tu znowu jesteśmy na tej strefie.
Takiej mocno zniszczonej i nie wiadomo po co.
Chociaż też nie do końca, bo zobacz, że tu już jest normalnie. Takie trochę pokręcone te przejścia, ale... A, tu jest ta wieżyczka, kądziu.
Da się a, no to
Tak, widzisz, to jest ta wieża. Czyli tu jest wejście. I w ogóle chłop miał fontannę w tym miejscu, o.
Nawet elegancko widać. Propan, butan, więc pewnie to było, nie wiem, odgrzewanie na gaz czy coś. A zbiornik ewidentnie właśnie poza domem. Dobra, nie ma łatwiej drogi, trzeba się przebijać. Ale rzeczywiście dawno, dawno tu nikt nie mieszka. Widać, że nawet te wszystkie ścieżki, ten cały las, to wszystko jest tak zarastane. No przecież jakby ktoś tutaj mieszkał, tak jak tam jest wejście, to by nie pozwolił, żeby mu tak to wszystko zarosło, więc to te krzaki, to wszystko to spokojnie 10-15 lat ciągłego zarastania. Dobra. Jest jakieś boczne wejście. I my już tu byliśmy.
Michael Jordan tu był. To była willa Michaela Jordana.
no i wszystko jasne.
Ale słuchaj, ja bym się nie śmiał, bo jeżeli Tyson jest w stanie przyjechać po gołębie, to czemu Michael Jackson i Jordan nie miał tutaj swojej willi?
Nie śmiałem się to Jordan. No po prostu przyleciał tutaj gdzieś, jechał i stwierdził, chcę mieć tam willę, ale po co? Bo chcę. No i postawił sobie tutaj willę.
A propos właśnie nie Jordan...
Łukasz?
No.
A jak głos jak kobieta, no.
Jakiś słyszałem kobiecy głos. No, słyszałem kobiecy głos.
Ty jesteś tu sam?
Chyba tak.
A wydawała się rozgłos jak kobieta?
Nie. Nie zdarza mi się wydawać takich odgłosów.
To może to był jakiś duch.
Może, właścicieli.
Nie, właścicielem był Michael Jordan, już to ustaliliśmy.
To już wiemy.
A, dlatego koszykówka na zewnątrz.
I u góry się podpisał.
I lubił gaz, bo propan butan miał butlę dużą. Zbiornik.
Propan, butan, etan, pentan. I tutaj kończy się nasza wyprawa po opuszczonej willi milionera.
Jeżeli ten film będzie miał 69 milionów łapek w górę bądź w dół, to zależnie od was, to Konrad skoczy na główkę do basenu.
A ja się cieszę, że poznałem Michaela Jordana.
O, miło.
Pamiętajcie o urbexhistory.pl, gdzie możecie kupić nową serię naszych ubrań. No i co?
No ja też mam. Poczekaj, poczekajcie.
Nie masz, widzę kaptur. A koszulka?
Jest.
Uuu, wybrnął, wybrnął.
No i co?
Do zobaczenia na następnej wyprawie.
Do zobaczenia na następnej wyprawie.
Michael Jordan też ma taką koszulkę.